Cześć wszystkim, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 3. I słuchajcie, wiem, że ostatnio było na odwrót postacie, ale to z tego względu, że po prostu wideo się popsuło. Znaczy jest, mam ten obraz cały przechwycony, ale jak go wrzucam do programu renderującego, to go widzi na zielono i w dwóch takich jakby lustrzanych odbiciach. Nie wiem, o co tu chodzi. Tak więc wiecie co, postanowiłem, że go po prostu nagram jeszcze raz, bo nie będę się tam pieprzył z jakąś obróbką. Nagram jeszcze raz ten odcinek. Będzie wrzucony oczywiście po walce czwartego Hokage. Na odwrót, ale i tak postaci nie stracicie, będą wszystkie pokazane. Okej, z Ino będziemy walczyć w pierwszej walce. Widziałem tam jeszcze tak, Yugito z Painem, Tobi z Konan oraz Sasuke z Chiyo. No dobra, ciśniemy. Five Seal Barrier Cliff. Zobaczymy, co tam Sarutobi potrafi. Wiem, że może robić uwolnienie w każdej chwili. I przyzywamy jednym chyba przyciskiem, jednym przyciskiem LT czy RB, nie pamiętam. Suitona, Jutsu Suiton, tam wodne te wiecie. A drugim chyba Doton, tą ścianę taką. Zresztą to była ta sama ściana, którą on użył w walce z Orochimaru. Znaczy on to zrobił, czy to kurczę Hokage zrobił? Już nie pamiętam, kto to zrobił, ale... Hokage, poprzedni Hokage, Edo Hokage. Ale dobra, mogę wam pokazać w sumie. Okej, taka ściana. Chyba styl Doton. No i Suiton, który zablokowała. To jest dobre, kurczę, do osłony, naprawdę. Ale nic, okej. No tak wygląda jego uwolnienie. Po prostu potrafimy takie coś zrobić. Ale może zobaczmy, jak tutaj walka wygląda nim. O, udało się nam zrobić tą małpę. Właśnie, jak się nazywa ten jego summon, co on wzywa tą małpę, która jest w tym pałągu takim? Nie pamiętam, zresztą, o właśnie, ta małpa. Pięknie, poszło. Spróbujmy Ultimate'a trafić, z Ultimate'em trafić. A, kurczę, nie, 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 nie. Widzę, że musimy po prostej linii stać, on nie skręca. Aż kurczę, spieprzyła, no. Cwaniaczka. No, a kurde, leżała jeszcze, cholera. No muszę zrobić tego ultimate'a i będę próbował, cały czas będę cisnął. No nie no, te jej kwiatki jeszcze tyle mi czakry to zżera. Jak nie wyjdzie to... A, jest za wcześnie. Za wcześnie. I za daleko jestem. Na bank.
Dawaj, może teraz się uda. No nie. No nie odpuszczę, dopóki nie zrobię ultimate'a. No chyba, że będę miał mało naprawdę życia. Widzę, że tutaj już zaczyna mi schodzić ono powoli. Ja pierdzielę, no dawaj ją. Okej, trochę dostała. Dobra, osłaniam się trochę <laughs> tymi supportami. No i nie trafię, nie trafię. Nie, no jest kurczę masakra. Masakra, naprawdę totalna masakra. Nie mogę w ogóle nic zrobić. O jest, w końcu, jeszcze na szczęście to będzie finisher.
の意志がある限り負けはせん。勝負あり。
Tak, oczywiście, wiecie, ten Bóg Śmierci, którego użył właśnie w walce z Orochimaru oraz czwarty Hokage też go użył. A kto był, kto go kurczę, kto był, no jak się nazywa, autorem tego jutsu? Wydaje mi się, że czwarty po raz pierwszy pokazał to. <clears throat> No coś właśnie trzeci chyba wspominał, że to jest czwarta, zakazana technika czwartego. Chociaż nie jestem do końca pewien, wiecie, możecie mnie tam poprawiać. No wiem, że i czwarty potrafił to, trzeci, także oczywiście to się wiązało z tym, że po prostu oddajemy własne życie. Dlatego ona była zakazaną techniką. No ale dzięki czemu pieczętujemy przeciwnika. No tak zrobił właśnie z Orochimaru Sarutobi. Zapieczętował nie w całości tylko jego ręce, ale nie mógł przez to robić jutsu, wykonywać pieczęci. Natomiast czwarty zapieczętował w ten sposób chyba Kyubiego, nie? Chyba Kyubiego zapieczętował. Właśnie sorki, połowę czakry chyba Kyubiego w sobie, a połowę w Naruto. Coś takiego było, nie do końca pamiętam. No ale okej. Druga walka z Painem. Kurczę, dopiero druga walka, nie? Tak się męczyłem w pierwszej, żeby ten ultimate zrobić, ale teraz troszeczkę już... No ale mi kurczę przeszkodził. Dobry, dobry był. Wypuścimy Suitona i... A kurczę! Zapomniałem, że ma Zabuzę, on też wodny typ. <laughs> Wodnym typem jest. Dobra, wiecie co? Nie, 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 nie. Pięknie. Kurczę, zasłoniłem. Dobra. Pięknie, pięknie, pięknie.
No, Sarutobi dosyć też fajną postacią jest, ale i tak drugiego Hokage na razie nie przebija. Co do kurczę technik, widzicie, że on kilka tych natur czakry posiada. Wodną, chyba dotąd to jest ta ziemna. Jak się... Kurde, co jest? Nie mogę nic zrobić, cholera, bo nie mam w ogóle drewienek. Doton oraz Suiton. Znaczy no, wodna to Suiton, Doton to jest ziemna chyba, czy tam... No, ziemna. I trzecia ognia. No, nie trafiłem. Dobra, wiecie co, sklepiemy go normalnie. Chciałem jeszcze chwyt zrobić, ale chyba mi to nie wyjdzie. O nie, jeszcze zrobił uwolnienie. Pięknie, udało się. We have a winner. Zajebiste zakończenie, swoją drogą. I okej, ostatnia walka przed nami. Postać, powiem tak, jest chyba na takim poziomie jak pierwszy Hokage tutaj oczywiście w grze. Czyli taka dobra postać, ale szału, wiecie, szału nie robi aż takiego dużego. No, dawaj, dawaj, dawaj. Tobi. Jiraiya oraz Fu jest supportem.
戦闘開始。
A, uwaga, uwaga, uwaga. Już kurczę chciał ten, jutsu swoje mnie walnąć. Jakbyśmy stali w miejscu, to byśmy na pewno oberwali tymi bombami. Cholera, ty sięgła mnie. Co za skubana. Gdzie? Tak jest, pięknie. Okej. Chwyt jest, dobrze, bardzo dobrze. Jeszcze tak jakby Ultimate trafił. Nie trafił. Ale Katon trafił. Dawaj, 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 dawaj go. O nie! Trafił mnie. Znaczy to był chyba chwyt Tobiego.
Ciśniem, ciśniem, ciśniem. Okej. No fajnie można, kurczę, łączyć te style, wiecie. Mamy dużo czakry. To jeden za drugim możemy walnąć. Przykładowo. Aj, kurczę. Trafiła mnie. Do tyłu, do tyłu, do tyłu. No spróbujemy tutaj seryjkę pocisnąć. Co jest? Ale się rozpędził. Dobra, nie mogę nic zrobić. Fuck, kurde, to teraz to trochę przegina. Dawaj, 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 dawaj. Okej, muszę się troszeczkę skupić, wiecie, bo mogę to przegrać jeszcze. No i dobra, Katon go sięgnął. No i dzięki. Oczywiście, jeśli się wam podobało, dajcie łapkę w górę. A ja oczywiście będę kończył pomału ten odcinek i oczywiście zapraszam na kolejne, które pojawią się niedługo. Na razie, cześć.